Cześć, z tej strony CreeXero i dzisiaj witam was w odcinku, w czwartym odcinku z FIFA dwadzieścia dwa. Niestety widzimy się po przerwie miesięcznej, ze względu na to, że nie miałem zbyt, zbyt bardzo czasu i nie było mnie dwa tygodnie w domu, więc nie miałem jak nagrać. I dobra, najpierw otwórzmy sobie złotą paczkę z podglądem, może coś trafimy. A, jednak nic. Jak widzieliście, mamy sześćdziesiąt tysięcy na koncie. Przez to, że robiłem tam e, paczki i te inne. I teraz zobaczmy, co mi się sprzedało tutaj, bo chyba coś miałem, nie wiem. Czy jeszcze coś sprzedawałem tutaj, zobaczmy. Waran poszedł, a ja Varana sprzedawałem? A co to heca, nawet już nie, nawet już nie pamiętam, co ja robiłem. Szczerze, nie? Nie pamiętam. Muszę zobaczyć nasz skład w ogóle, jak to wygląda. A, a dobra, już rozumiem, dobra, okej, okej. Bo po, poza odcinkami udało mi się trafić Virgila van Dijk'a. Tak samo tutaj mamy... Nie wiem, czy ja jeszcze go mam tutaj, jeszcze go trafiłem z tej samej paczki. Mamy jeszcze tutaj Luka Modric, Thomas Müller i tyle. I dzisiaj otworzymy sobie paczkę, moi drodzy, osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia pięć. Może uda się trafić jakiegoś shapeshiftera, czyli zmiennokształtnego. Idziemy sobie do już samej. Chociażbym mógł, moi drodzy, zrobić z tymi... Chociaż nie, ja nie mam foderów, więc... Oj, to będzie ciężko z tymi foderami. Chociaż mamy pieniądze, więc może się uda zrobić. Mamy rozbudowę, ale to nas średnio teraz obchodzi. Nie ma. O, jest paczka osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia pięć. Ja zrobiłem paczkę osiemdziesiąt trzy razy dwadzieścia pięć. Trafiłem Shapeshiftera P P. To jeszcze była ta... O, Jamie Vardy jeszcze trafiny, Rui Silva. O Jezu, ile ja mam tych tokenów, o Jezu. Dobra, sprzedajemy tego tokena. I Jamie'ego Vardy'ego trafiłem w piku. I dobra, zaczynamy. Mam nadzieję, że uda nam się trafić chociaż karta osiemdziesiąt osiem plus. <laughs> Fajnie by było. Moi drodzy, no i co, lecimy. Zobaczmy, jak, co my trafimy w tej paczce. osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia pięć, zobaczmy. Shapeshifter. Pepe. No to samo trafione, co na moim głównym koncie. Więc może ustawimy go sobie na ławce. Lub jakiś foderek, zobaczymy. Co mamy w tej paczce jeszcze? Benzema, Koulibaly, Griezmann, Jorginho, Harry Maguire. Znaczy się...
No spoko. Jest Benzema. No są trzy karty osiemdziesiąt sześć plus. Ale panie, cała strona to są osiemdziesiąt trzy plus, więc... Ale to jest osiemdziesiąt dwa plus. Kogo ja mam tu w duplikatach? O Jezu, Jezus Navas. Dobra. Więc musimy niestety squicksellować Jezusa Navasa. Dobra, moi drodzy, więc dzisiaj zrobimy sobie jakieś może zadania. Weźmy sobie te wyzwania budowania składu może. Jakieś lub coś. Chociaż ile, czekajcie, ile zostało dni na Fernandinho? dziesięć dni, więc może uda nam się go zrobić chociaż dwa Team of the Weeki. A ja mam Team of the Week, ale jednego. Chociaż może ja mam może jakiegoś... O Jezu, ale Team of the Weeki są takie drogie teraz, moi drodzy, że to jest po prostu masakra. O jest takim Fenua. Będziemy musieli zagrać w ogóle mecz kiedyś. Joao Cancelo, wiem, że to pewnie będzie słaby skład, no trudno. Jest jeden, jeden, tylko jeden, dobra. Czyli nie mamy więcej Team of the Weeków. Nawet nie mamy Totsa. Mamy tylko na wypożyczenie. Mamy Pepe, ale to się nie zaliczy. To, bo to nie jest, bo to jest shapeshifter i się nam nie zaliczy, moi drodzy. Dobra, to zróbmy sobie. Która jest godzina siódma czterdzieści siedem. Zróbmy te hybrydy ligowe jeszcze. Jakie my to mamy? Zrobiłem już pierwsze. Tego nie robiłem, bo... Chociaż tutaj potrzeba z Portugalii najlepiej. Chociaż też Brazylia może być. Chociaż ile już, ile kosztuje Paulinho? Czekajcie. Czekajcie, ile kosztuje? No, ile kosztuje Paulinho? Dobrze mówię? No, Paulinho. To... Ale to jest straszne, nie? trzydzieści tysięcy, naprawdę. To tylko przez to, że on karierę kończy. Ile mamy Brazylijczyków? No, znaczy się można użyć tego z Ukrainy i, z te, i Lukasa Paquetę. Resztę będzie trzeba sobie, moi drodzy, wymyśleć. Więc zrobimy tak, tutaj pyk, pyk, pyk. No. Pyk, pyk, pyk. Musi być. No jest osiem rzadkich. Tutaj teraz będę, moi drodzy, kombinował strasznie z tym. Portugalska liga, nie mamy portugalskiej ligi. Dobra, teraz tutaj musimy obronę zrobić. Zobaczmy, kogo mamy na obronie w ogóle. Liga włoska, nie mamy. Więc możemy sobie użyć tego Gabriela Paulistę praktycznie, no i tak no nie będziemy go używać. I Luisa Felipe. Mamy już pięć lig. Co się stało z, co się stało z, pa, z Paulistą kartą? Czemu ona jest większa? Co jest grane? Dobra, dalej mamy turecką ligę. Chyba mam... Nie, nie mamy jeszcze, nie mamy tureckiej ligi. Teraz przechodzimy na prawą pomoc i jest angielska, Lucas Moura.
Poczekamy sobie z tym. Sprawdźmy tutaj, czy kogoś mamy z jakiejś takiej innej ligi. Hiszpańska, francuska. Niestety no Paulinho nie będę mógł kupić, bo jest za drogi. Dalej mamy francuska, angielska. Angielską już mamy. Nie, nie mamy, dobra. A czy ja mam kogoś z Anglii? To weź, weź, możemy wziąć tego Bruno Guimarãesa, mamy siedem. Potrzebujemy ośmiu rzadkich. A dalej to będzie, kurczę, kłopot. Liga portugalska. Mamy już portugalską. Napastnik teraz został. Turecka liga. Też mamy. Mm. Środkowy napastnik. Jest Liga Arabska. Mamy ośmiu i teraz potrzebujemy jeszcze trzech lig do tego zadania, więc zróbmy złoty zwykły. Liga Ukraińska i jest Liga M L S. Dobra, mamy ośm, dziewięć lig. Teraz kolejny zawodnik to mamy Liga Chińska, Iwo. Dobra, jeszcze jedna liga i mamy zrobione te S B C. Turecka liga i portugalska. My mamy obie, mamy też ligę angielską, więc musimy wziąć tego lewego skrzydłowego. Druga liga włoska. Mamy to. Więc teraz czas ich kupić, tylko że pewnie oni będą kosztować z jakieś może trzy tysiące. O, jednak nie, czterysta pięćdziesiąt końców za Diego Firesa, teraz za Iwo. Jak pomyliłem się z nazwiskiem, to bardzo przepraszam. Teraz mamy Iwo. Oj, kosztuje drożej, ulala. Oho, ho. Dobra, tego sobie na razie odpuścimy. Weźmy tego Luisa Araujo. Pyk. Ale za tysiąc go nie chcę. osiemset. Za siedemset pięćdziesiąt. To był za siedemset, no trudno. Teraz Bruno Guimarães. No z tysiąc końców mi się wydaje, że będzie kosztowało, mi się wydaje tak. dziewięćset pięć, dziewięćset. Dobra, mamy za dziewięćset Bruno Guimarãesa. I w następnym odcinku może sobie zagramy mecz właśnie, bo są zadania, żeby gole strzelać, więc zobaczymy. Oj, Luis Felipe to będzie droższy, bo to jest właśnie te tysiąc sto, więc możemy wziąć go za te tysiąc sto. Teraz bierzemy Bruno Peresa i lecimy, moi drodzy. Nie ma go za tysiąc pięćset. Za dwa tysiące też go nie ma. trzy, trzy tysiące. Jest za dwa tysiące dwieście. Poczekamy sobie z tym, może będziemy mieć jakiś, jakiś zmi-, jakąś zmianę. Leite kosztuje osiemset coinsów, dobra.
No, Taliśka, no, Taliska, czy jak to tam. No, będzie chyba kosztowała sto tysięcy coinsów, mi się wydaje. No właśnie, bo to jest Liga Arabska. I zostało teraz nam dwóch. Chociaż czy możemy sobie wymienić tego z Ligi Tureckiej? Aż sobie nawet sprawdzę. Czy możemy sobie zmienić kogoś z tej ligi, ale nie, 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 nie. Złoty rzadki. Jest coś inny. Nie jest liga. Oj, oj. C P S, turecka liga. Nie ma. No to jest kłopot. Ile nam tu zabierze zgrania? Dziewięć. Mhm. Dobra, y, Liga Turecka. No, wejdź. Dwa, dwa tysiące dwieście, no za niego nie dam. Turecka. Turecka, turecka. Rosyjska, jest turecka. Kogo my tu mamy? No tego byśmy mogli wziąć, ale nie daje maksymalnego zgrania, więc niestety będziemy musieli wziąć tego obrońcę z Ligi Tureckiej. No trudno. Jakoś przeżyjemy. No trudno, będę musiał dać za niego te dwa tysiące. Chociaż może dwa tysiące za niego? Nie, no to, no to dwa sto. No trudno, no niestety no za niego przepłacę, no niestety. I teraz Iwo. Chociaż czy możemy zmienić praktycznie, bo nie ma go za dwa tysiące trzysta, a to jest Liga Chińska. Zobaczmy, czy mamy jakiegoś jeszcze zmianę złotego, rzadkiego pomocnika spróbujmy. Z jakiejś ligi arabska, turecka, to była Chi-, meksykańska liga. Rafael Cor... jakoś tak. Czy nam będzie pasował? Będzie, tylko brakuje nam jednego zgrania. Dosłownie jednego zgrania. Ile ty kosztujesz? O, no i już jest tańszy. Ale nie za tysiąc, tysiąc trzysta? Jest. dziewięćset pięćdziesiąt? Jest. siedemset pięćdziesiąt? Jest. sześćset pięćdziesiąt? Jest. Za sześćset. I potrzebujemy jednego zgrania, czy mamy jakąś... Jest, mamy zmianę formacji i mamy ukończoną pierwszą jedenastkę, paczkę rzadkich piłkarzy. Otworzymy sobie teraz, a potem lecimy z dwoma następnymi zadaniami. Chociaż też, chociaż też będzie trudno. osiemdziesiąt trzy gwarantowane, dwunastu, dwunastu rzadkich piłkarzy. Zobaczmy, kogo my tutaj trafimy. Banery. Icardi. Chyba go już mamy, więc będzie na, na sprzedaż. Draxler. Ramunian, Fabio Sedamy. Konate może być drogi?
No tysiąc. Okej, no i Icardi, no a resztę chyba nie będziemy sprzedawać, chociaż może nie wiem, ile kosztuje Bakayoko. Jakoś drogo? Tysiąc, no tysiąc dwieście by się za niego pchnęło, więc no może być. I Wilson. Za niego to no też takie jakieś tam pieniążki, więc lecimy. Lecimy teraz, moi drodzy, z drugim S B C, którym jest... Który byśmy mogli zrobić właśnie. Tutaj potrzeba dziewięćdziesiąt zgrania właśnie, dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania. Chociaż można zrobić też jedną narodowością i dziewięć lig. Chociaż nie, dobra. To zrobię, to zrobię sobie poza odcinkiem. A teraz przechodzimy... Co ja mam zrobić? A. Zróbmy se... Tego tutaj nie ma. Chociaż no kurde, by nam się Ricardo Pereira przydał. Chociaż kogo mamy na lewej obronie? Już nawet sam nie pamiętam, kogo ja na tej lewej obronie mam. Praktycznie, bo ja mam słabą pamięć, no dobra. To zróbmy sobie rozbudowę osiemdziesiąt pięć razy pięć, jak mamy tyle kart. Chociaż jest potrzebny właśnie Team of the Week, a my mamy Team of the Week na ławce. A czy będziemy mieli zmiennika na bramce, jakby on zszedł? Neto. To nie, nie będę ryzykował tymi kartami, zróbmy sobie po prostu pika osiemdziesiąt dwa plus. Trudno. Dobra, e, sześciu rzadkich, no to lecimy. Mam tu jakiś po prostu z rzadkich, zostawiłem sobie pięciu. Mamy dokładnie. Sakę nie będę chciał sprzedać, więc będziemy musieli użyć Waclika. Nie mamy rzadkich, nie mamy złotych rzadkich. Trzeba będzie kupić, tylko teraz pozmieniamy im pozycję. Prawe skrzydło, lewa obrona, na napastnika, Szoboszlai tutaj i pyk. Potrzebujemy teraz jeszcze pięciu zawodników. Chociaż nie, nie sprzedałem za trzysta pięćdziesiąt. No, za trzysta pięćdziesiąt pójdą. Raz. Dwa. Jeszcze jakieś, jakieś zadanie zrobiłem jeszcze. Genialnie. Nowy poziom. Kto by się tutaj przydał? Obrońca. Ale... Mm...
Środkowa obrona, mamy kogoś? Mamy, okej. Jakaś ta sama liga, no to weźmy Kaletara i Sako. Sprawdzę, ilu już mieliśmy, ile mamy już z tych złotych zwykłych. Nie tak. Złotych zwykłych mamy czterech, to ustawmy sobie ich. Dobra. To zróbmy tak. I tego tu. Potrzebujemy lewego pomocnika. Lewy pomocnik. Dobra, weźmy tego Werbicia z Legii. Chociaż nie wiem, czy to nam zgranie da. Dało nam trzy zgrania. Dobra, robimy tego pika i to będzie tyle na ten odcinek, bo to jest po, y, odcinek powrotny, więc będę mógł chyba robić więcej tych odcinków. A z player pika wypada nam Milinkovic Savic. No okej. Okej, no może być. Mi się wydaje, że może być, a nie jak, nie, a jak inaczej. Dobra, moi drodzy, sprawdźmy sobie jeszcze, co żeśmy zrobili w zadaniach. To chyba to te monety. Nie, paczka rzadkiego piłkarza siedemdziesiąt pięć plus. Okej. Sklep. Dobra, no i twórzmy tego rzadkiego piłkarza siedemdziesiąt pięć plus. Bez banerów, no. Bez osiemdziesiąt trzy plus i to jest Elvedi. I dobra, moi drodzy, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się i cześć.